Jak się stanie ze złej strony, to można stracić rękę albo nogę.
You gonna lose a hand, you lose an arm. It's life or death up here.
Aby jazda była bezpieczna, każde połączenie sprawdza się dynamometrycznym kluczem.
It verifies that everything is at 605 pounds.
Jest ustawiony na 270 kg.
You gotta pull it till that thing clicks.
Ciągnij, aż kliknie.
Yeah!
There you go. Give him the torque we thought on these bolts set this piece in place.
Skoro dokręcone, to znaczy, że skończyliśmy. Dokładnie.
Yes, it is.
Teraz trzeba wybić bolce, które służyły do wzajemnego ustawiania elementów toru.
There you go.
Come on now.
That's it.
No dawaj, śmiało.
You got it.
Come on. It usually doesn't take that many hits.
I na ogół trwa to krócej.
Come on now, Chris.
Serio?
One more time.
I jeszcze raz. Świetnie.
We're gonna make an iron worker today.
Jeszcze będzie z ciebie monter.
So right now, with this this entire track totally cantilevered on just these bolts right here.
Teraz po wybiciu bolców cała sekcja toru trzyma się tylko na tych śrubach. Wracasz do kosza?
Back in the basket, they come in. Oh! Oh! Oh!
Rany, co ty robisz?
Oh, Quinn, what are you doing?
Tor się kiwa.
The coaster's moving too.
I swear to God, I thought the coaster was moving there.
Żartujecie z tym kiwaniem? Nie.
This is going back and forth.
Co? Zawsze się kiwa. Aby tor nie chwiał się na boki, jest specjalna podpora, która będzie wspierać tor z jednej i drugiej strony, łącząc się na górze na kształt litery A.
The columns come in from the side, one from the right, one from the left, forming what they call an A-frame.
Wygodniej zmontować ją na ziemi.
We're doing some bolting?
Co będziemy robić?
We're gonna slap man.
Musimy wbić parę bolców, żeby wyrównać otwory.
Stab some of these bars in there to line the holes up.
Yep.
That's called a spud bar.
O tych. Masz swój?
Come on, Danny, grab your bar. Get ready. All right, I'm on it.
Mam.
I'm on it.
Uwaga.
Get ready to stab it. It's coming down. Oh, yeah. Okay. That's hurt.
Stab it, man. Come on, Danny.
Come on now. Come on. All right, there you go. Almost. All right, that's it.
Uwaga.
Just don't stab me.
Nie wbij mi go w kolano. Teraz pora na śruby.
We're going to use this torque wrench like a killer torque bolt more than baller I can do individually, despite our stature.
Tym kluczem dokręca się każdą nakrętkę z siłą wielu ton, mimo niepokaźnej sylwetki Paula czy mojej.
I don't know about you, but
Mów za siebie.
You can do it?
Sprawdzimy się? No, czemu nie?
Right now, put it up.
yeah.
To the top, baby. 1, 2, 3.
Are you really pulling?
Czemu nie ciągniesz?
Oh, don't say that. Don't say that.
Nie mów tak.
You didn't mean that, did you? <laughs> Don't say that. This didn't happen.